Cześć widzowie, jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów. W dzisiejszym odcinku wracamy do tematu strzelania z nieskorygowaną wadą wzroku i mojej drugiej próby rozwiązania tego problemu. Tak jak być może niektórzy pamiętają, jakiś czas temu zaczęła ujawniać się u mnie tak zwana peseloza, czyli mówiąc krótko, człowiek robi się stary i ekspresji dokonała tak zwana nadwzroczność. To jest wada, którą najczęściej ludzie mają od urodzenia, natomiast młode oko jeszcze jest w stanie sobie układem mięśniowym ją kompensować. W pewnym momencie po prostu tej kompensacji już nie starcza i efekt jest taki, że kiepsko widzimy przedmioty zlokalizowane blisko, natomiast dobre, ostre widzenie jest dla przedmiotów z większej odległości od oka. W moim przypadku dokładnie tak było. Pierwsza próba poradzenia sobie z tym problemem polegała na tym, że poszedłem do normalnej, powiedziałbym nawet renomowanej prywatnej przychodni, w której okulista dokonał badania wzroku, stwierdził, że tam właściwie nie ma żadnych innych problemów poza rzeczoną nadwzrocznością. Zmierzył moc optyczną, która jest potrzebna do korekty tej wady. Wyszło, że muszę mieć skorygowaną widzenie o 2 dioptrie. Takie też okulary uzyskałem. Te okulary w tej chwili już ich nie używam od dłuższego czasu, dlatego że okazało się, że ich używanie przynosi więcej problemów niż korzyści. W szczególności przy strzelaniu, na czym polegał problem? Okulary o sile 2 dioptrii powodowały, że owszem, bardzo ostro widziałem przyrządy, widziałem dobrze, mogłem skupić wzrok na muszce, nie musiałem mrużyć wzroku, ten wzrok nie męczył się po kilkunastu sekundach, jak to było wcześniej. Natomiast jeżeli chodzi o widoczność samego celu, no to ona była poniżej niestety potrzebnych wymagań. Wiadomo, że cel zawsze nam będzie w tle troszkę rozmyty, natomiast jeżeli tam mamy po prostu jedną wielką, bezkształtną plamę, no niestety trudno mówić jest o jakimkolwiek celowaniu. Z tego względu ja tych okularów przestałem używać. Przez jakiś czas próbowałem sobie radzić bez, wiadomo, mrużenie oczu, męczenie się, wystrzelenie dwóch magazynków i już człowiekowi łzawią oczy. Stwierdziłem, że zrobię drugie podejście, poszedłem już tym razem bez wygłupiania się do zwykłego salonu optycznego, który znajduje się w pobliskim centrum handlowym. I ku mojemu zaskoczeniu, pierwszą rzeczą, która odróżniła to doświadczenie od wizyty u okulisty, jest to, że optometrysta zrobił ze mną dużo dokładniejszy wywiad. Co prawda nie miejcie złudzeń, człowiek, który przychodzi z problemem takim, że kiepsko widzi przyrządy celownicze i na zawodach mu się źle strzela, to nie jest chleb codzienny dla takiej osoby, która pracuje w tego typu miejscu. Natomiast samo przybliżenie problemu, które obiekty chcecie widzieć ostrzej, na których ostrości wam mniej zależy, które chcecie widzieć chociaż przynajmniej w zarysie, Takie tło, jeżeli optometryście podacie, to on będzie w stanie lepiej dobrać te okulary do konkretnego zastosowania. Nie ma czegoś takiego jak okulary uniwersalne, w szczególności przy tego rodzaju wadzie, dlatego że one zawsze będą wiązały się z pewnymi kompromisami i sztuka polega na tym, żeby te kompromisy wyważyć. I teraz, jaki był rezultat? Okazało się, że finalnie okulary o mocy 1,25 dioptrii, to jest sporo mniej niż te dwie dioptrie, które miałem do tej pory, rozwiązują ten problem. Tak jak widzieliście, być może niektórzy z Was w zajawce puściłem Wam tarczę, którą strzeliłem z mojego CZ97, który jest generalnie w moich rękach, przynajmniej do tej pory, był jednym z najmniej moich celnych pistoletów. Ja narzekałem, że on ma za duży grip, że jest mi tutaj trudno pewny chwyt zbudować, że jest mi go trudno objąć. Naraz okazuje się, że zakładając te okulary, ja z tego cholernego CZ robię serię, w której co najmniej połowa mieści się w dziesiątce, a jeszcze spora część wewnętrznej. Tak więc to jest zupełnie nowa jakość dla mnie. Widzę ostro przyrządy, widzę nieco mniej ostro cel, natomiast wciąż jestem w stanie skupić wzrok, ale tutaj pojawiają się pewne niuanse. Otóż założenie okularów samo w sobie nie spowodowało jeszcze, że zacząłem od razu trafiać te dychy, dlatego że jest jeszcze kilka zależności. W szczególności polegają one na tym, że tak jak wiecie, ja głównie strzelam tarczowo. No i moja broń w większości skonfigurowana jest w ten sposób, że ten mój cel, który ostrzeliwuję, zazwyczaj moje przyrządy są ustawione w ten sposób, że oczywiście mam, jak to w broni sportowej, ustawione go po prostu pod cel, czyli linia, którą tworzą zgrane przyrządy. W przypadku celu TS2 w odległości 25 metrów regulaminowych mniej więcej znajduje się pod celem. Co to jest to mniej więcej? Otóż ja z doświadczenia przez te 20 lat strzelania zrobiłem sobie taki model, w którym ten cel nie jest idealnie przytulony, nazwijmy to, do linii przyrządów. Natomiast zostawiam sobie tutaj taką niewielką przerwę, czyli tutaj pomiędzy czarnym a linią przyrządów jest taki niewielki biały prześwit. I tak strzelałem do tej pory, tak byłem przyzwyczajony. I oczywiście po założeniu okularów zrobiłem dokładnie takie samo złożenie. I teraz co się okazuje? Okazuje się, że moje strzały układają się za nisko, że takie zgranie przyrządów powoduje, że niestety średni punkt trafienia mam obniżony. I teraz jest to efekt działania soczewki, działania optyki, który zresztą, co prawda w odniesieniu do optyki takiej, nazwijmy to stałej, montowanej na broni, Został opisany w jednym z rozdziałów książki pana Eismonta, o ile dobrze sobie przypominam, i dopiero w tej chwili przyszło mi do głowy, że może to mieć coś wspólnego. I teraz jakie jest remedium? Oczywiście remedium jest takie, że ja dosuwam przyrządy bardziej do czarnego, czyli mówiąc krótko, kasuję tutaj ten odstęp, który sobie zawsze z przyzwyczajenia zostawiałem. Praktycznie przyrząd musi mi się zlać z czarnym na takim styku i wtedy zaczynam trafiać tam, gdzie chcę. To jest pierwsza sprawa, którą zaobserwowałem po założeniu okularów. Druga sprawa wyglądała tak, że na początku to trafianie i to celowanie wydawało mi się, że ono jest dużo trudniejsze, to znaczy co z tego, że ja ostro widzę przyrządy i jestem w stanie zaobserwować cel i zgrać to wszystko razem. Natomiast miałem wrażenie, że temu towarzyszy jakiś zbyt duży wysiłek. Otóż, moi drodzy, okazało się, że praca rąk w połączeniu z nową optyką założoną na nos również musiała ulec pewnej modyfikacji, to znaczy przypomniał mi o tym instruktor, który znajdował się gdzieś tam obok, który zaczął obserwować te moje zmagania i mówi do mnie, że ty uginasz ręce w łokciach. Okazało się, że ja przez zmianę tego punktu, w którym naturalnie skupia mi się ostrość wzroku, przysuwałem odruchowo pistolet z przyrządami bliżej do siebie, powodując ugięcie łokci. Nie wiem, dlaczego tak się działo. Czy to była kwestia tego, że po prostu w patrzałkach ten punkt jakby wyglądał podobnie, tak jak bez okularów na wyprostowanych ramionach, łokciach. Ja co prawda nie jestem strzelcem, który zapina łokcie na sztywno. Ja sobie zawsze zostawiam tutaj troszeczkę luzu, natomiast w widoczny sposób, żeby uzyskać dobre trafienia, musiałem świadomie wyprostować ręce bardziej do przodu, wysunąć pistolet bardziej ku celowi i to spowodowało, że te strzelania w swojej celności wróciły do moich oczekiwań, które były jeszcze sprzed, no mówiąc krótko, wady wzroku. Także tak jak widzicie, takie aspekty, czyli ułożenie rąk po korekcie, czy delikatna zmiana sposobu, w którym uchwycacie cel w przyrządach celowniczych, może was zaskoczyć, czyli to nie jest tylko taka prosta zmiana, że aha, zaczynam widzieć ostrze i od razu lepiej strzelam. To jest dużo więcej zależności, będzie to wymagać na pewno z waszej strony, jeżeli zdecydujecie się na podobne korekty, pewnego rodzaju ćwiczeń. Dobrze jest, tak jak w moim przypadku się okazało, zapewnić sobie być może obserwatora, nie szczypać się, nawet jeżeli jesteś doświadczonym strzelcem, instruktorem, nie wiem, prowadzisz ludzi, szkolisz i tak dalej. Weź sobie kogoś, niech stanie obok ciebie jakiś twój kumpel, który wie, o co chodzi, niech popatrzy, jak ty to ogarniasz, bo być może będzie w stanie dostrzec coś tak, jak się stało w moim przypadku, że że ja jakby odruchowo mój optyczny obraz wydawało się, że jest poprawny, a tymczasem okazało się, że strzelam na ugiętych łapach. To są te dwie rzeczy. I teraz pozostaje jeszcze rzecz ostatnia, mianowicie oczywiście to są okulary typowo optyczne. To nie są okulary ochronne. One oczywiście w większości przypadków przed jakimiś tam, nazwijmy to małym przypałem, czyli mały odłamek, czy nie wiem, uderzenie łuski, czy wracająca kulka gdzieś tam ze śrutu, to one bez problemu sobie z tym poradzą. Co prawda oczywiście no, to szkło może gdzieś tam zostać uszkodzone, tak? Natomiast no, co do zasady takie szkło optyczne jest dosyć odporne. Ja powiedziałbym, że prawdopodobnie popularne tanie okulary ochronne nie będą zapewniały jakiejś tam większej ochrony, tyle tylko, że będą jakby większe pole pokrywały. Natomiast drugim krokiem już po uzyskaniu tej korekty będzie oczywiście próba połączenia tego, czyli być może wbudowania tych soczewek w jakieś okulary ochronne, jakiegoś kombinowanego rozwiązania, no bo jeżeli wiem już, że ta moc optyczna tego typu urządzenie po odpowiednim dostosowaniu leczy problem, to teraz nie zostaje nic innego, jak przy tym pozostać i ewentualnie zrobić tak, żeby ochrona była lepsza. To wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć!